Czy pan się przechylał yy, przed, yy, po, yy, yy, na, na śpiącą kobietę?
Nie.
Jaka odległość? Proszę wyciągnąć rękę i pokazać. Tak pan strzela, tak? Co się dzieje po strzale?
Obudziła się kobieta.
Obudzi się kobieta.
Rzuciła się na mnie.
Proszę?
Rzuciła się na mnie.
I jak się rzuciła? Wstała, cała, y, podniosła się z łóżka? Cała? Tak.
Wstała.
Cała. Co pan robi?
Odepchnąłem ją od siebie.
Niech pan odepchnie. No. O, ona się dalej przewraca, tak?
Odepchnąłem ją od siebie.
Ponownie. I co dalej się dzieje? Czy pan coś mówi, czy ona coś mówi? To może ja spróbuję panu przypomnieć, pan ewentualnie potwierdzi, czy, y, bądź zaprzeczy. Y, proszę pana, czy y, żądał pan coś od niego w czasie jazdy?
Tak, pieniądze.
Jak pan to powiedział?
Oddaj pieniądze.
Czy samochód dalej był w ruchu?
Nie, zatrzymał się.
Zatrzymał się. I co? Żądaj pieniędzy i, i co pan zrobił jeszcze?
Wyjąłem broń.
Proszę zademonstrować.
Strzeliłem.
Gdzie trafił pocisk?
No nie wiem, chyba w głowę. I nie wiem jakim, jakim cudem, że jak to było, że on odwracając się, odwracając się poleciał na kolana. Po prostu poleciał tak, że ręce miał, nie wiem, czy się chciał złapać tej kłódki, czy po prostu chciał otworzyć. I strzeliłem.
Miał pan już broń naładowaną?
Tak.
Wcześniej pan naładował gdzie?
W lesie.